Zaprezentuję zestaw z procesorem med-EL Sonnet 2, który otrzymuje się po operacji wszczepienia implantów w 2020 roku. Dostępnych jest 6 bazowych kolorów. Ja pokażę szary, tak zwany Nordic Grey. Sonnet 2 różni się od swojego poprzednika bardziej zaawansowaną technologią przetwarzania dźwięku i sprzętową gotowością na nowe rozwiązania. Sonnet 2 korzysta z najnowszego standardu bezprzewodowej łączności Bluetooth. Wymiary pozostały takie same jak w Sonnet pierwszej generacji. Procesor dostajemy zapakowany w oryginalny plecak med-el, w którym znajduje się pudełko z urządzeniem i akcesoriami. W zestawie znajdują się procesor mowy z modułem na baterie jednorazowe typu 675, pudełko ochronne z listkiem baterii, narzędziem do wymiany rożka i filtrów, szczoteczka do czyszczenia oraz zapasowy rożek. Dalej mamy pilot Fine Tuner Echo, smycz do pilota i akumulatory wielokrotnego użycia. Dwa duże, według producenta czas działania każdego do 10 godzin i jeden mały, czas działania do 7 godzin. W kolejnej sekcji pudełka znajduje się ładowarka do akumulatorów i kabel USB. Zasilacz do ładowarki, kabel do procesora, zapasowe obudowy i futerał na akumulatorki.
Na dnie opakowania jest osuszacz Dry Space UV z zasilaczem. Urządzenie śmiało pomieści dwa procesory mowy. W plecaku znajdują się również instrukcja i niezbędne dokumenty, a także woreczki do pływania na procesory.